Z mojej perspektywy uczestnika konferencji Digital Learning, ja myślę, że głównym hasłem, jakie tutaj pada i w kuluarach, i na większości wykładów, są wdrożenia, tak? Czyli gdzie to się Wam udało zrobić z sukcesem. To ciekawe, bo szczególnie jeżeli chodzi o grywalizację, ważne jest to, że ta świadomość, że zaczynamy wszyscy, ona się tworzy. Część osób, które przychodzi i myśli, aha, wykładowca pewnie już to zrobił w 6 korporacjach, ma za sobą sukcesy i dzieli się nimi. No, czasami może być tak, że po prostu nie ma jeszcze tych wdrożeń, ale to jest ciekawy fragment, w którym możemy brać udział w Polsce, że jesteśmy prawie na tym samym etapie, co reszta świata. To jest moje wrażenie, moje przemyślenia. W kuluarach pytania, no i właśnie, dowiedziałeś się, jak to działa. To są bardzo fajne. To są pytania ludzi, którzy chcą dowiedzieć się, jak na przykład grywalizacja, konkretne narzędzie e-learningowe, zdalne zadziałało. Natomiast myślę, że wszyscy zaczynamy. I to jest wspaniałe. Czyli jesteśmy dzisiaj tu, teraz, w miejscu, w którym się to wszystko zaczyna. Dla mnie jest to bardzo, bardzo inspirujące, bo mam poczucie, że jestem tu, gdzie zaczynają się nowe trendy. To jest moja główna myśl jako osoby z wykładów, z kuluarów, no i praktyka. Krzysztof Filarski, firma Westhill.